O, co tutaj dzisiaj robić? Chyba zapowiada się znów jakiś nudny dzień.
Szefie, moglibyśmy krótko porozmawiać?
O, Sam, mów szybko, bo za bardzo nie mam czasu.
No słuchaj, zastanawiałeś się już nad tym, o czym wczoraj rozmawialiśmy?
Że potrzebujesz pomocy, tak?
No właśnie tak. Nie wyrabiam się z tymi zadaniami, które mi zawsze dajesz. A ty cały czas tylko mówisz, że nie masz czasu, że jesteś zajęty.
No bo jestem zajęty. Wiesz, ile ja mam odpowiedzialności na mojej głowie?
Dobrze, i co o tym myślisz?
Można by było jakiegoś pracownika nowego poszukać. Na razie nikogo nie mam na oku, ale teraz też nie mam czasu za bardzo, bo muszę jechać.
Gdzieś ty znów musisz jechać.
Może później ci powiem.
Jakoś wierzyć mi się w to nie chce, że szef ma tyle pracy.
O, moje ulubione miejsce koło drzewa. Chętnie tutaj poczytam jakąś książkę. Przecież za dużo stresu to niezdrowo.
O!
O, cześć Tomek.
A co pan tutaj robi?
Ach, mam bardzo ważne zadanie. Przed chwilą... Później ci powiem.
Aha, bo wygląda, jakby pan sobie tutaj odpoczywał.
Ja? Ach, w żadnym wypadku. Ja mam dużo pracy od rana do wieczora.
Aha, no dobrze, to ja nie przeszkadzam.
Ej, Tomku, poczekaj!
O, co takiego?
Nie szukasz może pracy?
Nie, nie szukam, a co?
Potrzebujemy pomocy. Strażak Sam ma po prostu za dużo pracy i trzeba go troszkę odciążyć.
O, miałbym być strażakiem?
Dokładnie tak.
I miałbym gasić pożar i pomagać w wypadkach, tak?
No tak.
Zgadzam się. Gdzie muszę podpisać?
<laughs> Chodź, jedziemy do strażaka Sama. Przekażemy mu te nowe nowości. Sam jesteś tam? Pozwól na chwilkę.
O, jesteś, szefie, bo muszę z tobą porozmawiać. Nie wyrabiam się z tymi zadaniami, które mi dałeś.
Nie przejmuj się, Sam, przyjechała pomoc.
O, cześć, Tomek. Cześć, Sam. Jestem strażakiem. Od dzisiaj jestem strażakiem. O, tak? No dobrze.
Mógłbym przedstawić Tomek, nasz nowy strażak, który ci troszkę pomoże w twoich zadaniach.
Och nie, alarm, szefie, alarm!
O, i mamy chyba pierwsze zadanie dla naszego nowego strażaka. Słuchaj, Tomek, na ulicy 1 Maja na te duże drzewo wszedł kotek Filemon. Musisz mu pomóc zejść, bo nie może sam zejść, bo się boi.
Nic prostszego niż to. Okej, to ja jadę.
Poczekaj, poczekaj. Musisz też troszkę wyglądać jak strażak. Aha, od razu lepiej. No dobrze, leć.
Jak, szefie, myślisz, że coś z niego będzie?
No wiesz, w tym momencie ty byś musiał jechać. A tak to nie musisz. Zapraszam na herbatkę, co ty na to?
O, <laughs> to mi się podoba. Tak można pracować. Tak chyba ty codziennie pracujesz, prawda, szefie?
Słucham? Słucham? Zaraz nie będzie herbatki.
No dobrze, dobrze, nic nie powiedziałem. Idziemy na herbatę.